Cześć, siemanko, z tej strony Nolif, witam was w odcinku, który zaproponował mi jeden z widzów. No jest to taki fajny odcinek, trochę inny od wszystkich, ponieważ pewno będzie krótszy od wszystkich i wyzwanie całe polega na tym, że jesteśmy w grze, jak widzicie jest pasek rajdu, jesteśmy w wiosce, dajemy sobie poziom hard, który zablokowujemy i sprawa wygląda następująco. Musimy przetrwać rajd i musimy znajdować się w wiosce pustynnej i w dodatku z jednym drzewem tylko na środku i musimy przetrwać rajd, nie mając totalnie nic, więc szybko musimy sobie tutaj wszystko pozbierać i nie możemy opuścić wioski, nie możemy opuścić tego rajdu, musimy cały czas chronić wioski, także no takie jest wyzwanie, mam nadzieję, że wam się spodoba. Mi ten pomysł bardzo się spodobał, ocencie po prostu łapką w górę i w górę po prostu. To zobaczymy, bo chcę realizować pomysły widzów, a ten był bardzo łapkowany raz, więc stwierdziłem, że może być ciężki i na samym końcu pokażę wam, jak zrobić takie coś, żebyście mogli też spróbować. Dobra, musimy się schować na chacie. Jak wybiją nam wszystkich wieśniaków, no to jest po wyzwaniu, więc warto się pośpieszyć po prostu. Cyk, zrobimy sobie na razie tak. Zrobimy sobie na razie tak plus tak. Nie wiem, czy to będzie jakieś cięcie, bo tutaj będzie tyle się działo, że raczej cięcia nie będzie. Dobra, tutaj mam jednego wieśniaka schowanego. O, ty, chatę kowala, której nie zauważyłem. Dobra, tego gościa musimy wyautować, bo nie da nam żyć. Gdzieś w ogóle pół rajdu się zgubiło. Dobra, dwóch remaining, dwóch remaining. Dobra, to jest moment, w którym możemy sobie pozwolić. Czy jaki w ogóle seed ja trafiłem? Co jest? Ja tego nie ustawiałem przed odcinkiem jak coś, więc taki seed się po prostu wygenerował. Ja po prostu brałem <laughs> pierwszą wyspę. W ogóle gdzieś się killują oni, nie wiem gdzie, więc, ale to dobrze dla nas. Tak, potrzebujemy 6, dobra, 6, nawet trochę za dużo. Dobra, musimy zrobić kolejny crafting gdzieś bliżej. Dobra, cyk. Powoli nam drewno wychodzi, więc też fajnie by było oszczędzać. Dobra, siekierka do walki. Mam nadzieję, że jedna nam wystarczy. Już chyba więcej nie będziemy drewna potrzebowali, więc tylko to. Plus motyka, żeby sobie jedzenie zebrać. Dobra, dobra, dobra. Gdzie ten koleś jest w ogóle? Czekajcie, dobra, sobie zbierzemy. On spadł na dół, dobra. Jak spadł na dół, to spoko. Więc na samym końcu będzie też poradnik, jak zrobić takie coś, żeby sobie taki challenge wykonać u siebie, jak chcecie. 20 powinno wystarczyć na luzie. Oni panikują, ale to się nic nie dzieje. Chłopaki, mamy teraz wszystko pod kontrolą. To jest właśnie ten moment, żebyśmy sobie mogli zrobić chlebek. Dobra, cyk, mamy wszystko, możemy iść na walkę, przy czym jeszcze sobie weźmiemy to. No w tym pierwszym razie właśnie najlepiej sobie wszystko dofarmić, żeby potem nie było problemów, tak myślę. Teraz tak, cyk, zrobimy sobie jeszcze z, albo dobra, z dwie co najmniej. Drewniane to wywalimy sobie tu, tu, management ekwipunku na początku, na porządku dziennym, niech sobie będzie. W ogóle możemy uciec do netheru, ale seed się trafił, ty, przecież jak to by było pod world record, to hit. Dobra, podjedzmy, bo na hardzie to oni bardzo mocno biją, a ten golem chyba dużo dał też. Dobra, jest tu koleś na dole, czy tu jest żelazo, bo też bym chciał. Dobra. Tarczę bym chciał sobie zrobić. Tarcza OP tu jest. Szukajmy jakiegoś żelaza. Nie możemy opuścić wioski, ale no to mamy jakby pod wioską tą kopalnię. Tylko że nie widzę żelaza, kurde. Bez tarczy to trzeba będzie biegać dookoła i ich robić, a z tarczą będzie prościej. No niestety nie widzę. Ta jaskinia słaba. Możemy stąd spadać, bo tu już zaczynają na nas, wiecie co, ja podsadzę się tym obsydianem na razie. Ty golema trzeba zbić. Z golema... Oj, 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 windykator.
Dobra, go trzeba zniszczyć, on jest bardzo niebezpieczny, dobra, git. Golem mi tu pomoże, ale ty, właśnie nie wiem, czy zniszczyć golema, przecież golem jest potężny, hit im wali, pa jak mi golem pomaga. Ty, golem sam sklirował rajda, dobra. Bo ta tarcza by się giga przydała, ale no... Golem to jest jednak koks, ty. Ciekawe, czy golem sam rajda by wybronił, jakbyśmy go zostawili. Ja tu może jednak namierzę gdzieś, może tu, bo w tą stronę nie byłem pod domkiem. Jest żelazo, dobra. I to jeszcze jedna sztuka, to jest dobra, raz, dwa, 8, dobra, zrobimy sobie szybko piec. Teraz tak, czy mamy czym przepalić? Patykami. Ale i tak nie mam drewna na tarczę, stop. Nie, to useless jest, to ja nie przemyślałem tego, dobra. <laughs> Sorry. O nie, jest prosiak. Ty, oj, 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 ten prosiak jest wściekły na mnie, dobra, ale jest git, jest git, jest git, jest git, jest git. I teraz tak, na tego prosiaka najlepsze jest wiaderko z lawą, ale jak ja mam zrobić wiaderko z lawą, jak ja nie mam drewna? Nie, wiaderko z lawą mogę zrobić, wiaderko mogę zrobić. Dobra, Mariusz tam sobie pokilował, tam jest wiedźma, ojej, z wiedźmą Mariusz sobie nie poradzi raczej. Dobra, poczekam, aż mi się odnowi całe życie chociaż. Ale skoro Mariusz deadnął, to tam są żelazo jest z niego, więc byśmy mogli zrobić sobie od razu to, dobra. Mamy pomysł, dobra. Tylko nie wiem, jak szybki jest ten gościu, czy on mnie dogoni, czy nie? Kurde, boję się strasznie do niego zejść. Tutaj mnie pewno hitniesz, nie? No właśnie, właśnie, dobra. Tej wiedźmy też się trochę boję. Dobra, słuchajcie, idziemy po Mariusza, taki jest deal. Koleś wali mi 9 serduszek na hita przecież i się na mnie uwziął, ty. <laughs> Crafting zostawiłem na dole jeszcze lepiej się zapowiada. Zejdziemy tutaj, dawaj, let's go. On mnie nie dogoni chyba, czekaj, szukamy, gdzie jest Mariusz. O, Mariusz spadł na dół, dobra, wszystko się wyjaśniło. Gościu mnie goni. Wejdź, zejdź do Mariusza, do Mariusza zejdź. O, dobra, do Mariusza, no i ty też skocz. Nie, no nie, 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 dobra. <laughs> To musimy uciekać. To pytanie, czy kto wygrał? Dobra, wiedźma przegrała, super. Mariusz wygrał. Mamy ostatniego gościa. Ten crafting, dam radę? On chyba spadł, on chyba spadł, on chyba spadł. Zamknijmy go. Dobra, on jest zamknięty, dobra, super. Idziemy teraz po Mariusza, dobra, wykalkulowany S. Ty, ten challenge nie będzie aż taki trudny, jak myślałem na początku. No sorry, Mariusz. Dzięki za pomoc, ale muszę cię zniszczyć. Bez twojego wiadra sobie raczej nie poradzę. Ale ty, oni cię prawie w ogóle nie uderzyli, Mariusz, ty. Bierzemy to. I teraz patrzcie, lawa nam da bardzo dużo. Akurat dobrą wioskę też trafiliśmy pod to, nie? Z chatą kowala, która nam dużo daje. Ale no, możemy zrobić powtórkę zawsze. 10 tysięcy łapek i możemy zrobić powtórkę. Wylało się, wylało, dobra. O. I teraz koleś spłonie. On się może potem wspinać, ale chyba dednie. Ty, na hardzie oni mają więcej życia, to ciężej jest niż zawsze. Jak ktoś mi powie, że raid jest ciężki, to wcale nie. Siodło wypadło. Jest jeden villager, ja bym nie chciał go stracić, bo nie wiem, czy jacyś... A, dobra, są tutaj. Nawet chłop przyszedł walnąć w dzwona, to spoko. Ciekawe, z której strony teraz przyjdą, bo na pewno będzie ta świnia, a nie mam żadnych bloków, ty. Wezmę sobie jakieś bloki, bo bloków może być ciężko, jak ta świnia wielka przyjdzie. Są tutaj, bez świni tym razem chyba. Raz, dwa, trzy, dobra. Raz. Oni bardzo dużo biją, nie chciałbym od nich dostać hita. To jest najtrudniejsza rzecz w Minecrafcie, ten raid. Wiedźma, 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 wiedźma jest ważniejsza, żeby wiedźmę zniszczyć. Dawajcie wiedźmy. Oczywiście nie będziemy spać w nocy, żeby było jeszcze trudniej, z różnymi innymi mobkami. A bo wiedźma chyba rzuca te bufy na nich, tak mi się zdaje. Kurde, ta tarcza by się przydała, nie? Jak wiecie, jest coraz trudniej, jest niby w tych rajdach, ale tutaj, o nie, oni go ścigają. Pomożemy ci, stary, nie dedniesz. Znaczy możesz dednąć, bo boję się tam zejść trochę. Dobra, jolo. On chyba dednął, chyba mu nie zdążyłem pomóc. No szybko, szybko strzelaj. Dobra.
Dobra, raz. Nie przeżył, dobra, przeżył. Oni nawet wieśniaka nie mogą zabić, a co dopiero mnie. Cyk, cyk, dobra. Easy. Na początku sprowadzasz rajd na wioskę, a potem zostajesz jej bohaterem, nie? 9 minut ma ten odcinek. Ej, to git, fajny pomysł odcinek wymyślił, znaczy widz wymyślił odcinek. O nie, o nie, tylko nie on, tylko nie on. On weksy przyzywa, nie, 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 nie. Weksy są najgorsze. Nie! Co to było? Co to jest? Przegraliśmy, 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 przegraliśmy. Dobra, dobra, damy radę, damy radę. Czekaj, bo ja nie mam czym się podsadzić w ogóle. Skopmy trochę bloków. Nie no, powiem, dobra, ten rajd to już jest przesada. Goni mnie, goni mnie, goni mnie krowa, goni mnie krowa. Zdążymy wejść? Nie? Czekaj, cyk, plus sand. A. Wyżej, szybko. A się zatrząsłem cały, dobra. Ty już nam nie zagrozisz raczej. Dokładnie, bo ty giniesz. Nie wlecisz tu, nie? Nie, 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 byku. Ja się tu chowam przed tobą. Dobra, on mnie zaczął tutaj dookoła. Wracaj tu. Co jest? No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Trzeba ci tego jeźdźca zrzucić, bo... Oj, stop, stop, nie, przegrałem przez własną głupotę. Ale nie przez głupotę, no jakby... Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Nie dobiegnę do wody, nie ma szans. Dobra. No stało się takie coś niespodziewanego tutaj. Myślałem, że rajd jest największym zagrożeniem, a okazało się, że jestem największym zagrożeniem sam dla siebie. Duży mnie goni, a ja nie mam bloków. Da, bo oni mi zniszczą całą wioskę, ty. Co to jest? Czemu ty mi zamieszkujesz wioskę moich wieśniaków, gościu? O, i co teraz? Nie przejdziesz. Co, ile? Ile on mi uderzył? Dobra, zacząłem być mniej uważny i przez to mogę zginąć. Parkurem. O, dobra, ciebie to mogę zniszczyć w takim razie. Dobra, ty spadasz w dół. Ja tutaj się czaję. To, że umiesz otwierać drzwi, to nie znaczy, że możesz mnie zniszczyć, ty. Ale coraz ciężej jest. No ta ostatnia fala, powiem wam szczerze, że jest przewalona z nimi. Dobra, raz. Dwa, dobra, koleś zginął. Tylko te moby teraz przez noc nie udało nam się tego wygrać. I teraz mamy pod sobą milion mobów. A to wiadro z lawą bym chciał odzyskać jednak. Ale chłop mi wartnął za 9,5 serduszka, ty. A patrz, zrobimy tak, cyk, parkour. Cyk, cyk, zabieramy to. Zabieramy tą lawę i spadamy. Gdzie jest raid? Tutaj jest koleś. Dobra, wiecie co, ja wolę mieć full życia, jak się z nimi biję, bo jak mi ostatnio przywalił i prawie zginąłem na hita, to mi się odechciało. Tu wszyscy wpadli, dobra. To mi dużo da, ta lawa dużo zrobi. O, co? Widzieliście snajpera? Strzelił przez lawę i mi podpalił. No co za koleś ty. Dobra, czekaj, ja się podleczę. Dobra, ta lawa dużo tutaj daje, także spoko. O nie, to jest największy boss. To jest największy boss. Dobra, zginął. Oni się tutaj podpalają. A tam jest ten... O kurde, to ja przegrałem. Ja przegrałem. On weksy puszcza. Odsuń te weksy. Przecież ja z tych weksami nie dam rady. Jak on tego tam naspawnował tyle, że to jest koniec. Te weksy są najgorszymi mobami w całej grze. Weź tego weksa, uciekaj. O, on idzie do góry, zawiesił się, coś? Pa, jaki on jest szybki. Patrz, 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 patrz. Odejdź ode mnie, gościu. Oni jeszcze przenikają przez budynki, to jest najgorsze. Dobra, czekaj. Wlejemy tu. Może tu się spalą. Wiaderko lawy to jest nasz najlepszy przyjaciel tutaj, tak szczerze. Znaczy, ja go mogę pokonać? Gin. Dobra, on nie jest taki twardy. Pierwszy raz go zniszczyłem w ogóle w historii swojej. Czekaj. Tego też zniszczymy.
<gasps> Co jest z nimi nie tak? Nie, nie, nie! Dobra, powiem wam szczerze, że <laughs> jeżeli tak naprawdę nie zniszczycie tego kolesia na samym początku, to potem praktycznie nie da się tego wygrać. Przynajmniej na hardzie na samym początku. Patrz, on potki na Fire Resista rzuca, dlatego oni tam wszyscy żyją. Ja nawet nie mogę do niego się dostać, a co dopiero mu coś zrobić. On już coś przyzwał. No już, dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. Najgorsze, że oni mają tam wiedźmę i ona rzuca im te Fire Resisty cały czas. O, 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 coś idzie. Coś idzie teraz. Nie, nie, nie. Dobra, nie wiedzą, nie wiedzą. A ty skąd tu się wziąłeś? Nie, odpuść, odpuść. Widzę, że Vex mnie ściga już. Dobra, nice. Nie, tu jest ten Evoker. Nie, nie. Tego Evokera trzeba jakoś zalać. Dobra, ja na pewno ten challenge powtórzę, tak czy siak, czy będzie dużo łapek, czy nie, bo jestem pewny, że da się go zrobić lepiej, o wiele lepiej. A ja tutaj trochę zwarzywiłem, przez to, że tego Evokera nie zniszczyłem. Nie mieszaj się w nasze interesy. Dobra, mam nadzieję, że ja go zalałem tą lawą i on zniknął, bo tu chyba jest ktoś. Tu słyszę gościa gdzieś, tylko nie wiem gdzie. Dobra, lawa. Dobra, jest po kolesiu na 100%. No na pewno czasowo da się lepiej obronić tą wioskę, szczerze mówiąc. Pytanie, gdzie jest ostatni? Może tam w las? Tak, jest. Zepchnął go woda i nie mógł zejść. Dobra. Opanowany rajd? Czy to koniec? Tak. Hero of the Village, wygraliśmy. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, pomysł widza, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i no i co, napiszcie, co o tym właśnie myślicie, bo to mnie bardzo ciekawi takie filmy. Do zobaczenia, zostaliśmy Hero of the Village, ale niestety, pomimo że zostaliśmy, nasze zadanie zostało wykonane mega słabo, bo nikt tutaj nie przeżył. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!